Cześć, chcesz dowiedzieć się, jak przesyłać duże pliki, nawet dwugigowe, za pomocą zwykłego maila? Oglądaj to wideo do końca. Zaczynamy. Nieraz z pewnością mieliście taki problem. Mieliście dużo plików, które potrzebowaliście pilnie wysłać, tak jak na tym przypadku. Jeżeli klikniemy właściwości, zobaczycie, że one mają półtorej giga wielkości. Chcemy je wysłać do kogoś, ale nie mamy za bardzo jak. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Wystarczy przejść na stronę wetransfer kropka com. Pełen link znajdziecie w opisie poniżej. Nie trzeba się nigdzie zapisywać. Wystarczy I just want to send files wybrać. I accept oczywiście. Upload files. Więc wysyłamy teraz, mm, znajdujemy pliki. Zaznaczamy wszystkie, żeby było szybciej. Otwórz. One się nam w tym momencie ładują. Piszemy, do kogo chcemy wysłać. Artur małpa i b m f kropka p l. Tytuł maila, treść dla odbiorcy i klikamy transfer. Pozostaje nam potwierdzić nasz e-mail, czyli wchodzimy w nasz e-mail. Już to robimy. Bierzemy, przepisujemy kod. Kopiuj, wklej, verify i czekamy. Jak widzicie, pliki się nam ładują, pozostało sześć minut, więc trochę to przyspieszymy. Jak widać, pliki już się prawie załadowały. W międzyczasie, jeżeli spodobało Ci się, to zachęcam do kliknięcia w link oraz subskrypcji, aby otrzymywać regularnie tego typu porady. To tyle z naszej strony. Teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądało po stronie odbiorcy, czyli co ja tak naprawdę otrzymuję. Otrzymałem właśnie e-mail WeTransfer, wystarczy, że w to kliknę. Dostałem wiadomość, tytuł Get Your Files, czyli klikam w to. On w tym momencie chce, żebym te pliki pobrał. W momencie pobrania pliki są kasowane z serwera, ale jeżeli nadal się boicie o treści, które tam umieścicie, możecie je wcześniej spakować pod hasłem i wysyłać w ten sposób. Na pewno jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie, działa na każdym mailu. Jeżeli Wam się spodobało, to jeszcze raz zachęcam do kliknięcia w link poniżej. Link do strony znajdziecie w opisie. Dajcie też łapkę w górę, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne. Dzięki temu będę wiedział, że treści, które tutaj dla Was generuję, mają sens, są dla Was przydatne, są pożyteczne i to mnie zachęca do dalszej pracy. Do zobaczenia w następnej marketingowej lekcji. Pozdrawiam.